Mięśnie pośladków pomagają nam utrzymać pozycję pionową, biegać, wchodzić po schodach i tak dalej. Są to największe i najpotężniejsze mięśnie w naszym ciele, a trochę zapomnieliśmy, jak ich używać. Dosłownie istnieje coś, co nazywamy amnezją pośladkową. Występuje wtedy, gdy przez większość dnia siedzimy lub gdy brak nam aktywności fizycznej. Mówimy wtedy naszemu ciału, że nie do końca mamy ochotę używać naszych pośladków, więc ono znajduje swój własny sposób, by to zrekompensować. Na przykład kiedy robicie przysiady lub inne ruchy, które obejmują rozszerzanie bioder, gdzie twoje pośladki powinny pracować, inne mięśnie przejmują inicjatywę, na przykład te w dolnej części pleców i ścięgna. Nasze mięśnie pośladkowe dostają wtedy jasny komunikat, mogą sobie dalej spać, a inni popracują za nie. Obudźmy je! Mostek pośladkowy. Połóżcie się na plecach, przesuńcie stopy bliżej pośladków, rozstawcie oba kolana i stopy na szerokość bioder, rozluźnijcie ramiona i głowę. Teraz możecie skrzyżować ramiona nad klatką piersiową, aby nie musiały pracować. Podciągnijcie miednicę do siebie. Czy dolny odcinek pleców jest teraz płaski? Dobrze, bo nie powinien być ani wygięty w łuk, ani wciśnięty w podłogę. Ma znajdować się w pozycji neutralnej. Teraz podnieście biodra z podłogi, a za nimi plecy. Kiedy pośladki będą w górze, ściśnijcie je, powoli opuśćcie je na podłogę. Kiedy podnosicie się w górę, najpierw idą biodra, a potem plecy. Kiedy schodzicie w dół, jest odwrotnie. Najpierw plecy, potem biodra. Mostek pośladkowy to proste ćwiczenie, od którego warto zacząć, nawet jeśli nie jesteście w dobrej formie. Ponadto świetnie aktywuje pośladki. Możecie zacząć bez żadnych dodatkowych obciążeń, wystarczy wasze ciało. Macie stoper? Doskonale. Wykonujcie to ćwiczenie przez jedną minutę.
Przejdźmy dalej. Ośle wykopy. Stańcie na czworaka, ręce trzymajcie bezpośrednio pod barkami, natomiast kolana pod biodrami. Przesuńcie brodę do mostka, tak aby tylna część szyi była skierowana w stronę sufitu. Pamiętajcie o prostych plecach. Czas, aby popracowały dolne mięśnie brzucha, ale bez zaokrąglania kręgosłupa. Utrzymujcie kolana zgięte pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Zróbcie wydech i powoli unieście prawą nogę do tyłu, tak aby spód stopy skierowany był do sufitu. Wróćcie do pozycji wyjściowej. Nie pozwólcie, aby wasze udo znalazło się wyżej niż tułów. Może to doprowadzić do kompresji dolnej części pleców. Jeśli czujecie, że wasze biodra zaczynają się obracać lub plecy wyginają się w łuk, to znak, że za wysoko podnosicie nogę. trzydzieści sekund na prawą i tyle samo na lewą stronę. Małż. Połóżcie się na boku, złączcie nogi i zegnijcie kolana pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Stopy również trzymajcie złączone. Doprzyjcie głowę na ramieniu. Utrzymujcie pozycję ramieniem znajdującym się wyżej. Niech jedno biodro znajduje się na drugim. Pilnujcie, żeby górne biodro nie przechylało się podczas ćwiczenia na boki. Trzymajcie stopy razem i podnieście górne kolano tak wysoko, jak to możliwe, ale bez zmieniania pozycji miednicy i bioder. Upewnijcie się też, że dolna noga przyklejona jest do podłogi. Zatrzymajcie się na sekundę, a następnie opuśćcie nogę na górze do pozycji wyjściowej. Ważne jest, aby cały czas angażować mięśnie brzucha. Wciągnijcie brzuch. Pomoże wam to ustabilizować miednicę i kręgosłup. Będziemy to wykonywać przez minutę, trzydzieści sekund na jedną stronę i trzydzieści na drugą.
Żaden trening dolnej części ciała nie może obejść się bez przynajmniej jednej wersji przysiadu. Oto podstawowe ćwiczenie, do którego potrzebujecie jedynie ciężaru waszego ciała. Stańcie ze stopami rozstawionymi na szerokość ramion. Dla lepszej równowagi wyciągnijcie ręce przed siebie i skierujcie pośladki w dół tak, jakby za wami stało krzesło. Gdy schodzicie w dół, róbcie to powoli, aby lepiej kontrolować ruch. Kolana nie mogą być dalej niż palce stóp. Klatka piersiowa powinna być w górze. Spójrzcie przed siebie, aby utrzymać plecy proste. Kiedy się podnosicie, róbcie to szybciej niż gdy schodzicie w dół. Dzięki przysiadom wzmacniacie mięśnie wokół kolan i bioder. Uruchomcie stoper i spróbujcie wykonywać to ćwiczenie przez minutę. Ćwiczenie ptak-pies. Znów stańcie na czworakach i przyjmijcie pozycję klęku podpartego. Niech kolana znajdą się pod biodrami, natomiast dłonie pod barkami. Zaangażujcie mięśnie brzucha, aby utrzymać kręgosłup w pozycji neutralnej. Nie pozwólcie mu się zaokrąglić. Ściągnijcie łopatki. Najpierw podnieście jednocześnie prawą rękę i lewą nogę. Podczas wykonywania tej czynności utrzymujcie biodra i barki równolegle do podłogi. Przyciągnijcie podbródek do klatki piersiowej tak, abyście patrzyli w dół na podłogę. Jednocześnie rozciągnijcie szyję, utrzymując ją w jednej linii z kręgosłupem. Wytrzymajcie tak przez kilka sekund, a następnie wróćcie do pozycji wyjściowej. Zróbcie to samo z lewą ręką i prawą nogą. To jedna runda.
Ważne, aby starać się nie obracać miednicy i utrzymywać biodra w poziomie. Nie podnoście nogi zbyt wysoko i nie pozwólcie, aby klatka się zapadła. Łopatki powinny być cofnięte i oddalone od uszu. Poruszajcie się powoli, abyście mogli lepiej kontrolować swoje ciało. Oddychajcie równomiernie. Ustawcie stoper na jedną minutę. Wykroki w tył. Stańcie prosto z rękami na biodrach. Unieście klatkę piersiową, złączcie łopatki, a stopy rozstawcie na szerokość ramion. Przenieście ciężar ciała na lewą stopę i przenieście prawą nogę za siebie, robiąc duży krok do tyłu. Poczujcie, jak podczas wykonywania tego ćwiczenia angażują się pośladki. Przednie udo powinno być ustawione równolegle do podłogi, a gdy zginacie nogę pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, pilnujcie, aby kolano znajdowało się nad kostką. Przejdźcie do pozycji wyjściowej i powtórzcie. Wykonując wypady, wzmacniacie różne mięśnie, w tym ścięgna, mięśnie czworogłowe, pośladki i łydki. Zróbmy trzydzieści sekund na jedną nogę, a następnie trzydzieści na drugą.
Możecie ćwiczyć wypady pod różnymi kątami, więc przejdźmy teraz do wypadów w bok. Stańcie prosto, rozstawcie stopy na szerokość bioder. Teraz zróbcie duży krok w prawą stronę. Zegnijcie prawe kolano i jednocześnie wypchnijcie biodra do tyłu. Obie stopy powinny znajdywać się płasko na podłodze i podobnie jak w przypadku przysiadów, nie pozwólcie, by kolana przekroczyły linię palców stóp. Odepchnijcie się prawą nogą, aby wrócić do pozycji wyjściowej. Wypady w bok działają też świetnie na wewnętrzne mięśnie ud. Ustawcie stoper i zróbcie trzydzieści sekund na jedną stronę i trzydzieści na drugą. Wejścia bokiem na skrzynię. Jeszcze jeden sposób na wyzwanie dla waszych pośladków. Weźcie step lub jakąś ławkę, skrzynię lub coś, dzięki czemu będziecie nieco wyżej nad podłożem. Stańcie po lewej stronie podwyższenia. Wejdźcie na nie prawą stopą, a lewą nogę trzymajcie wyprostowaną. Wyciągnijcie wyprostowane ręce przed siebie dla zachowania równowagi. Zegnijcie prawe kolano i zwróćcie uwagę na jego położenie. Nie pozwólcie, by przekroczyło linię palców. Dotknijcie podłogi lewą piętą, jednocześnie powoli się schylając. Wróćcie do góry. Jeśli chcecie się bardziej postarać, podciągnijcie kolano w górnej pozycji i przytrzymajcie je tak przez jedną, dwie sekundy. Pół minuty na każdą stronę? Nie ma problemu.
Jak się czujecie, kiedy wykonujecie te ćwiczenia? Czy czujecie, że wasze pośladki są aktywne? Nawet jeśli zaczniecie ćwiczyć, pośladki mogą nadal spać, ponieważ wasze ciało przyzwyczaiło się do przenoszenia ich obowiązków na inne mięśnie. Oto prosty test, aby sprawdzić, czy te ćwiczenia trafiają tam, gdzie powinny. Spróbujcie wykonać mostek pośladkowy na jednej nodze. Zróbcie zwykły mostek pośladkowy i jedną nogę unieście w górę. Wytrzymajcie tak z biodrami w powietrzu. Gdzie czujecie pracę? W pośladkach, czy może bardziej w ścięgnach, mięśniach czworogłowych albo w dolnej części pleców? Jeśli czujecie pracę bardziej w innych mięśniach, bardzo prawdopodobne, że wasze pośladki śpią. Zróbcie to samo z resztą ćwiczeń z tego filmiku. Innym sposobem, aby to przetestować, jest sprawdzenie, czy podczas wykonywania ćwiczenia, gdy wasz kręgosłup schodzi w dół, miednica pozostaje w swojej neutralnej pozycji, czy też przesuwa się na bok. No tak, mięśnie pośladkowe znów zawodzą, dlatego musicie się na nich skupić podczas wykonywania tych ćwiczeń, by świadomie sprawić, że to one przejmą inicjatywę. Bez oszukiwania, pośladki.